Was na kanale Hodowla Papug. W dzisiejszym odcinku dam sobie jakieś tam jabłka, marchewki. Yy, ale pierwsze co już szczególne to jest odrobaczenie ptaków. Będę odrobaczał dzisiaj. Nigdy wam tego nie nagrywałem, ale postanowiłem, że dzisiaj wam nagram. Tutaj widzę, że zebraki sobie gniazdko robią. Yy, dzisiaj postanowiłem, że wam nagram. Tak, żebyście wiedzieli. Po prostu, jakby ktoś nie wiedział, że odrobaczam, to odrobaczam. Yy, tak z dwa razy do roku yy, ja odrobaczyłem, ale teraz kupiłem inny preparat. Znaczy kupiłem, dostałem ogólnie ten preparat, dostałem od znajomego, co mam covida. Yy, bo byłem u niego ostatnio, bo mu się amadyny wykluły. No i tam byłem i powiedział, żebym sobie po prostu wziął, bo ja powiedziałem, że, że nie mam. I powiedział, żebym sobie odrobaczył. Ja mam rozpuszczone już wszystko, wody wczoraj na wieczór wziąłem, żeby teraz, wiecie, było pewne, że będą chciały pić. Yy, ja robię zgodnie jak piszę w, na butelce z preparatu. Tam pisało, żeby dać, yy, tam, to jest w płynie, więc ja to dałem do wody. Ale pisało, że można też dać do jedzenia, ale tak wątpię, żeby więcej to było. Więc tam było trzy mililitry do wody, na litr wody oczywiście. Ja dałem półtorej, bo taką miałem butelkę, no i tam dałem cztery i pół, takie pięć mililitrów. No i wymieszałem i dałem już amadyną w domu. Teraz będziemy zaraz stać tym, ale na początku sobie pójdziemy do tych na zewnątrz. Tamtym damy. O. Yy. Kurczak, dobra, nie będę miał rękawiczki, bo nie będę mógł nic nagrywać. Yy, tak, tutaj jest stój. O, tu woda jak leci. Bo dzisiaj pierwszy śnieg ogólnie spadł. No więc tak. Idź, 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 idź. No, już. Dobrze, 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 dobrze. Yy, Okej, tu sobie dam wodę. Tu też wczoraj już wyciągłem, więc jest puste. Muszę tu coś dać, bo nie będzie denerwowało. Niech tu se leci. Odkrywamy. Czekajcie, okej. Ja muszę wyjść na drabinę i to jest odkryć. Bo ja już mam zakryte tak. Wiecie, nie na maksa, bo ja byłem chory. Jak wróciłem, bo widzieliście ostatni odcinek stratę. Yy, ja byłem chory. Wróciłem po tym weekendzie. Byłem chory cały weekend, weekend, albo na weekend. Ja wróciłem w niedzielę na poniedziałek. Więc po prostu cały tydzień siedziałem w domu, nie chodziłem do szkoły.
Yy, I tak. Nie chodziłem do szkoły, więc na pole też nie wychodziłem zbytnio. Ptakom dawał tata, a papugi zakrył tata z sąsiadem. Bo ogólnie to tu robimy koniec dla psa i takie tam inne rzeczy. Czekajcie, dobra, będę musiał zejść i sobie wziąć. Więc widzimy się, jak odkryję. Już odkryłem. E, siedzą wszystkie ptaszki. Tu w budzie. Tu jednak nie. Wody na wodę czekają, bo jak nie miałem od wczoraj, to już się chce pić. Właśnie koza nie siedzi, bo koza mi na rękach siedzi, ale to takie siedzi, posiedzi, ale nic z tego nie będzie, bo i tak nie siedzi tak twardo. Dobra, już nie przedłużamy. Tylko szukam pędzelka, żeby umyć miski. I... I co? I... O. Wyleciała, co to? Pierwszy samiec, druga samica, samica była w budce. Ciu. Znaczy, to ja i tak teraz za legi nie liczę, wiecie, bo... Bo zimno jest, no nie chcę nawet legów, bo... Budki zostały, bo w budkach śpią czasem niektóre. A gdzie to gdzie siedzą? Szkoda, bo gdyby, wiecie, spały cały czas i wszystkie, to bym nie, nie zakładał nawet tej folii, bo nie byłaby zbytnio potrzebna. Założyłbym tu na górę, a drzwi bym zostawił, co nie? Otwarte sobie. Kto wie z tamtego roku, to wie, jak miałem w tamtym roku. O, rękawiczki tu znalazłem, ale jaja. No dobrze, dobrze. Yy... Kurczaki, gdzie mam pędzel? Byłaś. Tyle miałem pędzelków i nie mam nic. Dobra. Nic, będziemy szukać jakichś nowych pędzelek. Odkrywam je, bo wiecie, nie ma takiego zimna, jeszcze dzisiaj jest jeden stopień. Jak jest tam minus dwa, trzy, to tam... Szczerze powiem wam, że mi to wisi. Yy, bo papugownica nie jest, to nie jest mróz. Yy, tylko chodzi o to, że zakrywam po to, że w nocy nie wiadomo jak będzie. Gdzie to się nie śpi, co nie? W większości tylko się po prostu no patrzy co i jak. Yy, tu wam nagram filmik kolejny. Nie, widzę, że tak z królikami to niezbyt lubicie, ale wam nagram, bo są takie spore zmiany. Yy, kurczaczki. Gdzie jest jakiś pędzel? Wyłazimy. Tutaj też nie ma pędzla. O, tu jest jakiś pędzel. Dobra, pierwszy lepszy. Zaczuję, pierwszy śnieg. Nie? Bo u nas jest pierwszy śnieg.
No więc pierwszy śnieg. Ale nie był zbyt długo, bo chyba jak ja wstałem, bo dzisiaj jest pierwsza niedziela. Nagrywam to w niedzielę. Pierwszy, pierwsza niedziela grudnia. Był plan, żeby jechać na Proszowice na giełdę, ale z tatą nawet tego nie obgadałem. W sensie krzanie, zimno jest. Nie będzie nikogo. I ten. Yy, I co? I myślę, dobra, nic z tym. Obudziłem się rano tak, żeby zobaczyć. W sensie piąta, o piątej wstałem, w sensie nie, nie chce mi się, zmęczony jest. Ciemno było. Myślę, dobra. I nie było jeszcze śniegu chyba wtedy. Dopiero później napadał. Dobra, myję i się zaraz widzimy. Ja już jestem, nalałem. Nie leję tak jak wody na full. Cii. Bo i tak pamiętajcie o tym, że to są witaminy, więc one no nie muszą być tak dużo. Bo nawet lepiej, żeby się w tym nie kopał, tylko po prostu to chodzi o to, żeby się tego napiły. I tyle. Yy, I tak im to zamarznie i tak, bo jest mróz. Więc co, ja zaczynam od pierwszej woliery. Opa. Czekajcie. Najchętniej to wam powiem, żeby zrobił tak, żeby dać wszystkim naraz i wam pokazać, jak piją wszystkie naraz, jak zleciały. Ale tak się niestety nie da. Czekajcie. Sobie wezmę tylko wodę. Okej. Okay. Tutaj mam, tu jest dla nich. Już Rubino królewskie już zleciały pewnie. Zaraz tu dam mnichom i się zobaczymy, czy już coś zleciało, czy nie. O. Mnichy od razu, kurde. Mnichy od razu. Momentalnie. Tu nie jest? O, jest samczyk. Samiczka była. Kozy, kozą da, bo kozy też widzę, że tu z niecierpliwością czekają. Okej. Czekajcie, bo tu żeby się nic nie wydarzyło, co by się... Lepiej, żeby się nie wydarzyło. Więc tutaj damy. Okej. Kozy mają, mnichy mają, królewskie mają i rubino mają. Idziemy sobie tu i popatrzymy. O, już kozioł jest.
I pamiętajcie, że jak dajecie odrobaczenie, to poczekajcie, aż one sobie tak jakby yy, wypiją coś i dopiero dajcie, załóżmy, nie wiem, jabłko czy coś takiego, bo yy, jak one wyczują, że to jest takie niezbyt, bo witaminy, nie oszukujmy się, to jest jak lekarstwo. Lekarstwa zazwyczaj są, no nie ma, niesmaczne, yy, więc im to może nie smakować i dlatego one będą chciały coś innego, co jest tak jakby mokre, co ma wodę. Tu wino. Więc co, więc tak ode mnie rada taka. Choć pewnie większość z was o tym wie. No ale tak po prostu przy okazji powiedziałem. E, teraz wchodzimy tutaj, dajemy Lutino. E, pyk, pyk. Ciekawy jestem, czy Lutino się spragniły za wodą. To są papugi. Zagadka. Opa. Tu ma. Czekajcie, to wam nagram jak jaja ma. To są tu dwa jaja. No są trzy, były dwa. Coś, nie chcę nosi. Eee? Te tu miały marchewkę i widzicie, zjadły. Nigdy nie jadły marchewki. Nigdy. Przylazł głód, to zjadły. Szkoda, że nie zauważyłem wcześniej. No ale cóż. Co, są, są. Papuszki dostały. Eee, tak, witaminy dostały. Ja idę sobie tam wleję to przepiłem tą resztkę. I muszę iść sobie dorobić, bo mam dla... Tam do piwnicy jeszcze, co nie, papugom dać. Więc co, tutaj no będą piły i tyle. Yy, I lecimy do piwnicy. To co mam tu wyleję. A jeszcze po prostu będę... Zrobię sobie, tylko nie będę robić półtora już, tylko litry. Zobaczcie jak to. Kurczaki, nie wziąłem pędzla. Ale tutaj ma pędzel chyba. Teraz sobie przypomniałem, że tu był taki pędzelek. O, i jest ten pędzelek. Taki malutki. Yy. Co tak mogę wam zrobić, jak chcecie. I wziąć po prostu. No i po prostu ja myję i myję i tyle. Tutaj hop, hop, hop.
Yy, więc umyję. Tak ode mnie do was, że jak będziecie od, odrobaczać papugi, czy jakieś tam te, to odrobaczajcie po prostu wszystkie papugi. Yy, tylko kury może nie, jak ktoś ma, ale papugi, jakieś przepiórki, yy, zeberki, awadyry, wszystko po prostu co macie z takich papug, co nie? Papugowatych, egzotycznych. Yy, tak, ja wam tu wezmę. No pokażę, bo tutaj to będzie akcja mocna. Bo przepióry to strasznie szybko się teraz odwadniają. Znaczy nie wiem, czy się odwadniają, czy co. Po prostu bardzo jak nie mają chwilę wody, to już mi się chce pić. Yy, tak, faliste tutaj wszystko, wszystko. Przeniosłem nie złożki, co wam, czego wam nie, nie nagrywałem. I zrobiłem jeszcze tam przepiórem schowek taki. No i tak to tyle. Piją przepióry, umyję sobie miski, idę zrobić nowy ten i zaraz się widzimy. Jestem po, zrobiłem, już wlałem tu. Yy, I co, podajemy. Damy na początku tym. Opa. No widzicie, pić im się chciało. Dam im dwa, bo dał to, to po prostu nimfą, znaczy, czekajcie, mam tu problem. Okej. Tam to da po prostu do niezłoczek. Ale póki tam nie daję, a idę tam do Covida i tamtych kolegów jego. Czy nie kolegów, nie wiem. No to niech se tam jest. Teraz idziemy tu. I dajemy tym. Wiecie, o co się tu obawiam? O jedną rzecz tylko, że COVID tu wpitoli się i wszystko wyleje. Nie będę robić. Gdzie? No gdzie? Na podłogę oczywiście. Tutaj nie. Gdzie to? Tu właśnie. Tak, tutaj to dawaj. Tu i wierzbę kiedyś też sobie podziewałem, to oddziewałem. Dobra, no co, dajemy i zobaczymy. Dobrze, bo COVID się napił.
Kogoś się tam napił. <clears throat> Ja idę, żeby się tam napił, zanim on to wyleje. Te tu mają, teraz idziemy dać nie z oczką. I co, ja już mogę iść z głowy. Widzę, że tu mi się faliste te przeparzyły. Ale to co, to nic, no i tyle. Tym też cudałem, to też się obdziubały. Yy, tak. Tak, idziemy do złoczek, tylko tam włączę. Włączę wam latarkę, bo tam nie będzie widać. Okej. Oj, oj, oj. Czekajcie. Dałem im. One tu mają budki, specjalnie dałem te budki, żeby sobie po prostu tam siedziały, bo będą coś miały, to będą, nie, to nie. I tyle. Yy, tu mają przepiłasy takie, żeby schronienie. Chyba tam wchodzą, ale nie wiem. Idę, wychodzę już stąd. Ciao, mam. Okej. Owoców nie wiem, czy wam pokażę, czy jak pokażę, jak im daję. Bo po prostu wiecie. No, jeszcze nie wypił chyba aż tyle tego, żeby ten, więc chcę poczekać, mieć pewność i, i dopiero im dać po kawałeczku taki sałateczki im zrobić. Yy, dam sałatkę, dam sałatkę taką. Może im dam tu te rzepy. Yy, tu jest mam rzepę. Ale nie wiem, nie wiem. Yy, na pewno im dam. Na pewno im dam, wiecie co. Marchewkę i jabłko. Yy, marchewkę bardzo lubią. No więc to, to nie ma się nawet co dziwić chyba. No i co, i tak to chyba tyle w tym odcinku, na tyle. Tu gęsi.